Dzień dobry panu! Dzień dobry panu. Tym oto akcentem zaczniemy dzisiejszą rozmowę na temat. No właśnie, jaki temat? Artysta.
Idziemy na jointa?
Tak.
Kurwa, ale to jebie.
Na początek pokażemy wam sztuczkę znanego malarza Leonardo di Ivana. Enjoy.
No jak myślisz, Wiktor, co tu może być?
Tu jest królowa.
Ja pierdolę!
Jak myślicie, ile lat potrzebował Jakub Banach do urodzenia szóstej córki z rodu Wikingów? Byłeś blisko. tysiąc osiemset czterdzieści pięć.
Myślę, że to jest dobry temat, by o tym porozmawiać na poważnie, bo... Kurwa.
Dobry temat? Tak.
Słuchaj.
No. dziesięć procent nie wiem.
Brzmi jak dobry interes, żeby wybić harnasia.
No.
Dobra, idziemy pić.